Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie tygodniowe od dwudziestego ósmego lutego do szóstego marca. A to czytanie jest dla wszystkich, którzy są urodzeni w elemencie powietrza, czyli dla bliźniąt, wagi i wodnika. I moi kochani, mam nadzieję, że to będzie pozytywne czytanie dla, te, dla Was yy, i na ten właśnie nowy tydzień w nowym miesiącu, miesiącu, który jest takim pozytywnym miesiącem, bo właśnie w marcu budzi się wszystko do życia, przychodzi wiosna, kwitną kwiaty, drzewa puszczają pąki, wszystko zaczyna się zielenić i wiosna przychodzi, czyli coś nowego, coś pozytywnego. Także mam nadzieję, że mimo tej sytuacji na zewnątrz będzie to taki pozytywny okres dla nas wszystkich. Piątka mieczy, siódemka buław i czwórka buław. Piątka mieczy pokazuje, pokazuje klęskę. Pokazuje, że człowiek poniósł jakieś straty, straty emocjonalne, różne straty. Tutaj może się wszystko pod tą kartą kryć, ale nie będę dużo mówić. Zobaczymy, co tutaj um, jeszcze karty dopowiedzą. Trójka buław pokazuje coś nowego. Ja mam takie wrażenie, że wy się pozbieracie po czymś, co było negatywne. Być może coś było w waszym życiu, coś takiego niezbyt pozytywnego, taką, taką małą klęskę mieliście w jakiejś tam y, dziedzinie swojego życia i tu zaczniecie na nowo działać. Trójka buław, y, książę kielichów i zmiana. Dwójka, pozytywna zmiana, dwójka monet pokazuje właśnie taką, taką pozytywną zmianę, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, w ogóle jeżeli chodzi o, o, o życie, o życie, że coś się zaczyna dziać, że człowiek właśnie się zmienia z tego negatywnego, przychodzi w to pozytywne, z czarnego w to białe, z, z nocy wchodzi się w dzień. Także tutaj coś pozytywnego zacznie się dziać. Mam wrażenie, że to, co mieliście do tej pory takiego niezbyt dobrego, że to się zacznie kończyć, że tutaj zacznie się coś nowego dziać. Ta trójka właśnie na to wskazuje, bo trójka buław pokazuje właśnie coś nowego. Człowiek się stara, żeby, żeby coś się zaczęło dziać. Tutaj mamy pozytywne uczucia, e, emocje. No i ta dwójka, ta dwójka monet, która właśnie pokazuje tą pozytywną zmianę. Tutaj siódemka buław mówi o tym, że wy się staraliście lub będziecie się starać właśnie iść do przodu, żeby sobie coś wywalczyć. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. No tutaj mamy walkę. Rycerz buław, szóstka mieczy, komunikacja i paź buław. No tutaj wy będziecie chcieli się z czegoś wyzwolić. Za wszystko, za wszelką cenę. Ja to tak widzę, coś nowego zacząć. Tutaj będą jakieś rozmowy, być może jakaś wymiana na papierze, może jakaś mailowa, ale tutaj będą, będą jakieś, właśnie jakieś zmiany. Będziecie walczyć o swoją, o, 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 o siebie, o swoją pozycję. I czwórka buław mówi właśnie o takim zakończeniu czegoś, pozytywnym zakończeniu i wejście w fazę czegoś, now, w nową fazę, w nową, pozytywną fazę. Ta czwórka buław to, to, to jest również karta pokazująca właśnie takie ważne fazy życiowe, tak jak na przykład zamieszkanie w nowym domu, czy przeprowadzkę do nowego mieszkania, zaręczyny, ślub, narodziny dziecka, coś, coś w tym rodzaju, tak? Takie ważne fazy życiowe. Tutaj u Was być może będzie jakaś zmiana. Jedynka buław, no, świetna energia, mocna energia, miłość, aha, okej. I karta szczęścia, koło fortuny. No tutaj się zapowiada, dla mnie, jak ja to tutaj widzę, ja widzę, że Wy z czegoś wyjdziecie, co było ym, dla Was niekorzystne, jakaś, jakąś klęskę ponieśliście w życiu, że to tak powiem. Coś było niedobrego, coś, coś było takiego niezbyt pozytywnego tutaj i Wy się z tego uwolnicie, będziecie walczyć o to i ym, wy, wy to wygracie, wy, wy, dla Was to się odwróci korzystnie, dla Was będzie się koło fortuny kręcić, koło szczęścia. I tu jest również miłość. Tu mamy tą dwójkę tych kielichów. Dwójka kielichów pokazuje e, miłość dwojga ludzi, e, taką zrównoważoną miłość. No tutaj muszę powiedzieć, coś może być, coś może być. Może kogoś spotkacie, może ze swoim partnerem, z którym w tej chwili jesteście, wejdziecie właśnie w taki bardziej zaangażowany związek lub ten związek nabierze takich, takich mocnych ram. Coś tutaj będzie się działo. No i ta jedynka buław to też zapowiada, bo to jest dużo energii, dużo, dużo zaangażowania, dużo chęci, żeby właśnie wejść w to coś nowego. Także Pozytywnie, moi kochani, troszeczkę będziecie musieli się napracować, tak? Tutaj widzę, tą, ta siódemka tych buław to pokazuje, tu bez zaangażowania nie będzie, ale jest dużo energii. Jest bardzo dużo energii, tak? Także e, pozytywnie. Właściwie nie mam co tutaj już dodać. A karty pokazują na to, że będzie jakaś, jakaś zmiana e, właśnie z czegoś negatywnego w coś pozytywne, wyzwolicie się w końcu z czegoś, co Wam przeszkadzało i szczęście Wam zaświeci, przyjdzie do Was, tak? Otworzy przed, przed Wami swoje wrota. Mam nadzieję, że chociaż w małym stopniu, ale poczujecie się swobodnie, może będzie właśnie w tym tygodniu jakiś powód do radości, do szczęścia. Także kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie i wierzcie, że e, dobro zawsze wygrywa. Także kochani, trzymajcie się i do zobaczenia.